Cześć, Mikołajki lada moment, więc dziś zawieszka właśnie z Mikołajem. Zapraszam do oglądania. Bazą pracy jest bombka ze sklejki i zaczynam od pomalowania jej na biało farbą akrylową. Zaznaczam sobie, w którym miejscu kończy się ramka. To jest papier do decoupage i przed przyklejeniem należy zwilżyć go wodą. Następnie zawieszkę smaruję klejem, układam na niej grafikę z Mikołajem i kolejny raz smaruję od góry klejem. Papier wystający poza zawieszkę usuwam papierem ściernym i zabezpieczam pracę lakierem. Ramkę maluję na czerwono, jednak mój czerwony nie do końca pasował do czerwonego występującego na grafice, dlatego dodałam nieco żółtej farby. Tył zawieszki maluję w ten sam sposób. Po wyschnięciu farby i zabezpieczeniu pracy lakierem z tyłu zawieszki i na ramce odbijam wzór z szablonu. Brzegi zawieszki oraz brzegi ramki delikatnie bielę.
Sznureczki to wyciski wykonane z gesso i maluję je tymi samymi farbami, którymi malowałam ramkę oraz tył zawieszki. Ramkę sklejam z zawieszką, korzystając z kleju magicznego. Następnie tym samym klejem wklejam do ramki wcześniej przygotowane sznureczki. W całą pracę wcieram brązową pastę woskową, szczególny nacisk kładąc na wyciski sznureczków. Przygotowuję sobie elementy dekoracyjne i przyklejam je do zawieszki klejem na gorąco.
Gotowa zawieszka z Mikołajem prezentuje się tak. Jak zwykle listę użytych materiałów znajdziecie w opisie filmu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału.